Cześć! W dzisiejszym poradniku chciałabym Wam pokazać, jak zrobić fajną odrzutnię. Dobra, zaczynajmy. Ja zrobię tutaj na przykład na... Robimy takie coś. Ja robię na 4. Kwadrat na 4 wszystko. Potem kładziemy TNT. Na całym tym polu rozkładamy TNT. Jeśli ktoś chce, to można i dwie warstwy, ale ja tam robię po jednej. I tutaj dookoła TNT robimy także. I obojętnie, po której stronie zostawiamy sobie taki jeden. Robimy. Okej. Tak. No i teraz tutaj wszędzie robimy redstone'em. Dookoła wszystkiego robimy redstone'em. No i teraz na przykład ze szkła tutaj na środku kładziemy tak. No a tutaj stawiamy czerwoną pochodnię. Zobaczcie, jaki jest efekt. No i oto nasza wyrzutnia. Skończona. Proszę Was o łapki w górę, subskrypcję. No i tyle. To na dzisiaj żegnam Was. Do zobaczenia.